Hej, hej kochani, słuchajcie, dzisiaj sobie wybierzemy jedną z tych zdrapeczek, tak? Nie będziemy wszystko na hura. I tak, będziemy sobie wyliczać. Ja sobie zamknę oczy szybciutko, ale dobra, zobaczymy tak, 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 tak. I co jeszcze? I teraz zrobimy tak. Ene, due, ryke, fake, to, pa, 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 smeke, deus, deus, kosma, deus i more rebax. 1, 2, 3. <laughs> I coś tam dalej było. <laughs> Nie pamiętam, nie pamiętam, ale dobra, niech będzie to, tak? Słuchajcie, wzięłam to tak na szybko, na szybko, bo mi po prostu przypomniała się wyliczanka i myślę sobie, kurczę, wezmę ją i zaaplikuję tutaj. Nie planowałam nic, słuchajcie, to jest spontan, tak jakbym live'a kręciła. No nie będę przecież dwa razy live'a kręcić albo nakręcać to samo, jak zdrapkę mam jedną, tak, z jednym numerem. No zobaczymy, co będzie, tak? No to co, lecimy z tym. Co tu my mamy? Co my tu mamy? Taką zdrapeczkę, słuchajcie. Taka jest zdrapeczka, która nam mówi to, że... O, dobra, pięknie, że... Ja sobie to przeczytam. Dobra, słuchajcie, bardzo prosto. Tutaj te pieniążki, jeżeli będzie któryś z tych pieniążków tutaj, to wygrywamy nagrodę, tak? I tutaj jest razy 20, słuchajcie, razy 20. Przypominam, że tu jest milion do wygrania, więc co? Aha, jeszcze tutaj jest taka zasada, że kicia, <laughs> kicia, kitty, <laughs> kitty, że tutaj jest tak, kicia mi tu podeszła, kicia, <laughs> że jak mamy tutaj portfelik, no to jaka cena jest pokazana, jak po prostu nagroda jest pokazana, no to wygrywamy, tak? Od razu, tak? Tą sumę, tak? I jeżeli będzie gwiazdeczka, to wygrywamy wszystkie, jakie są pokazane. No słuchajcie, to by był w ogóle kosmos, nie? No, ja nie mogę. Dobra, od czego by to zacząć? No dobra, zacznijmy od pieniążka. Co tu mamy? 35, 35, 6 i 27. Dobra, no to lecimy. No to lecimy od tego. O, miałam tego nie zapytać, ale dobra. Słuchajcie, nie wiem, co to, gdzie te cyferki są, gdzie one, w jakich miejscach są pokrywane, więc po prostu tak już wjechałam na to, ale to nic. Słuchajcie, dobra, lecimy z tym. O, następne, widzicie? Tu jest 24, czyli tutaj będzie ok, 17 i tutaj będzie 33 i tutaj będzie 1 i tutaj będzie 26, o, 44, 45 i tutaj 47, tutaj 51 i tutaj 36.
Tutaj 52, tutaj 29, tutaj 8 i czy będzie, dobra, dobra. I teraz tak, 35. Tak, ja teraz w ogóle sprawdzam jeszcze to ponownie, słuchajcie, tu jest ósemka, dobra, i 27. No i co, lecimy z tym, tak, lecimy od tutaj, tak, i co, i gwiazdeczka, gwiazdeczka, prosimy ładnie gwiazdeczkę, tak, gwiazdeczka, gwiazdeczka, takie, gwiazdeczka, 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 <laughs> 38, 38. 30, aha, bo to było 30, dobra, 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 39, dobra, dobra, 30, a, dobra, wiem, o co chodzi, no, już, wszystkie podlegają pod te, tak, wszystkie podlegają pod te numerki, więc słuchajcie, jak to by było na przykład 30, a, bo patrzyłam tutaj, rozumiecie? Znaczy nie, nie rozumiecie, to jest po prostu myślałam, że to to, tak? Ale i myślę sobie 5 razy to, nie? I myślę sobie, dobra, 5 razy to, okej, i wiecie, słuchajcie, jak ja często drapię te zdrapeczki, bo to nie jest ja nie drapię tych zdrapek od momentu, kiedy zaczęłam nagrywać. Ja żałuję, że dawno nie nagrywałam tego, ale dobra, słuchajcie, tutaj będziemy polować, słuchajcie, ta zdrapeczka jest bardzo fajna, będziemy sobie nieraz kupywać ją i polować na tą gwiazdeczkę, bo ta gwiazdeczka, ona poluje na nas. My jeszcze nie wiemy o tym, <laughs> ale ona tak naprawdę, ona mówi do mnie, żeby po prostu, żeby ją przykarnąć, tak? No to dobrze, to weźmiemy i ją <laughs> przykarniemy, słuchajcie. Co, ja my sobie jeszcze w ogóle sklepimy to do końca, tak, o, zapimy sobie to do końca, tak, a nie, to już nie trzeba, dobra, jest ok. Dobra, tutaj tak i tutaj tak. Ale ja sobie wezmę jeszcze tutaj tak wydrapię, żeby wiedzieć w ogóle, jak to wszystko pięknie się tutaj przedstawia. Jest i milion. No słuchajcie, jakbyśmy tutaj, jak będziemy mieć tutaj 2 miliony, no <laughs> widzicie, nawet 2 miliony się tu trafiły. Jak będziemy drapać i tam wyskoczy nam po prostu milion, no to słuchajcie, jak nic, jesteśmy po prostu milionerami. Jak nic. I to nie tylko milion, bo weźmie nam i pokaże, weźmie nam i pokaże po prostu też inne, tak? Zobaczcie, ile tu jest, 2 miliony. Dobra, liczmy, że milion wygraliśmy, tak? No to milion i tu jest 50 tysięcy jeszcze, tak? Liczmy, że tutaj nie ma tego miliona, dobra. No.
Że tu jest 1 050 000, tu jest 51, 52, 53, 54, 54, no 55 tysięcy na przykład. 55, 5, 5. O, jeszcze za piątkę 5, 5, 5, lucky numbers. Słuchajcie, no to jak, fajnie czy fajnie? Bardzo fajnie. No. Będziemy? Będziemy. <laughs> Będziemy. <laughs> Będziemy kupować tą zdrapeczkę, tak, tak. I tą gwiazdeczkę, ona już nam się tutaj już ukazuje. Ona po prostu, słuchajcie, naprawdę, ta gwiazdeczka, ona mówi, żeby po prostu, no bo ona sama nie przyjdzie, ja muszę iść i ją odebrać, tak? Więc po prostu robimy tak, że <laughs> będziemy szli po tą gwiazdeczkę. Ona sama przyjdzie do nas. <laughs> I będzie dobrze, tak? Będzie bardzo dobrze, będzie bardzo dobrze. Już jest bardzo dobrze. Słuchajcie, już jest bardzo dobrze, bo jeżeli ona nam się tu ukazała, czyli no nic, tylko po prostu wiedzieć, że to już jest w drodze, słuchajcie, to już, ja wiem o tym bardzo, bardzo dobrze, że ona już jest po prostu w drodze. I słuchajcie, wracając do tej liczby, 38, a 35, no, dlaczego tak mi się tutaj zwróciłam uwagę? Dlatego, że 3 i 3, 5, 3 i 5, no to 8, tak? I od razu mi się to skumulowało. Ja mam obsesję na punkcie liczb, dlatego tak też kupuję. No, wszystko jest wibracją we wszechświecie, tak? I liczby bardzo do nas przemawiają, tak? Nie wiem, co Wy sądzicie o tym, ale ja bardzo wierzę w to. I no, kto w co wierzy, to ma taką prawdę, tak? A <laughs> prawda wszystko Ci powie. No, w każdym bądź razie, jak tu 38, liczmy, że tu jest 38, więc mamy tutaj razy 10 multiply, więc mamy razy 10. Okej. Dobra, jeżeli razy 10, ale że jakie wtedy, <laughs> czekajcie, no to jaką wtedy, po prostu mamy nagrodę? Co, razy 10 milionów? Nie, nie, bo jakby przypuśćmy, jak to będzie na przykład ten milion do wygrania, tak? Trafiliśmy ten milion, tak? I trafiliśmy, przypuśćmy, że tu jest 38, 38. I I co? 38 razy te wszystkie. Nie, no nie jarzę za bardzo tutaj. Dlaczego tu nie ma w ogóle tych? No to jest takie, wiecie co? Wiecie co? Ja sobie ją po prostu będę kupywać z tego względu, żeby jak coś po prostu na pewno nam się trafi, tak? To wtedy zobaczę, jak to w ogóle oddziałuje na te tutaj numerki, bo no, to jest bardzo ciekawe. Na razie tak zrozumiałam, że jeżeli byśmy trafili tutaj ten numerek stąd, to mamy razy 10, tak? Ale razy 10 co? Te sumy wszystkie? Nie. Nie za bardzo się zjarzyłam tutaj, o co chodzi. Ale to nic, dobra, zobaczymy. Słuchajcie, zobaczymy. W każdym bądź razie tutaj jest 3,31, więc o, no okej, jest okej. Więc najniższa cena, najniższą nagrodę możemy 5 dostać. 5, 10, 15, 20, 50, stówka, 500, 1000, 5000 i 50 tysięcy, no i milion. Popatrzcie, nie ma w ogóle 10 tysięcy. No dobra, dobra, będziemy tutaj polować na tę gwiazdeczkę, tak? No, dobra, dziękuję bardzo za dzisiejszy czas. No i co? Do następnego razu, pa, pa!